Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Izaka. I tak, kolejny odcinek sobie będziemy grali na hardziku jako Izaczek. No i co? I gramy, no to tutaj klasycznie, oczywiście musiałem dostać na początku, ale wiadomo, rozgrzeweczka, rozgrzeweczka tak zwana. O kurwa, dobra, nie, ja bym... Oj, on bije więcej. A, wiecie co? No myślałem, że się zresetować mem, ale nie da się. No, będziemy taki handicap mieli na początku. No niestety bywa. Dobra. Jo, udało się. No i tak, co mogę... Co bym tutaj, jakiś temat sobie zarzucić, żeby nie było tak smutno, nie wiem właśnie. Wiadomo, dobra. Ile Izak? Izak ma dwa obrażenia zadaje, to spoko, dobra. Pierdolę z tej dwie bomby, może coś mi dadzą. Te tears down? Ja pierdolę. Explosive daje, o ja pierdolę. No fajnie, fajnie. Dobra, udało się. No i mamy serduszko, dobra. Może ten raz się uda mi uratować. Chuj wie. Była trucizna, zajebać, dobra, na spokojnie. Kurwa, ta trująca krew mi jebła. Dobra. Lemon Party. Nie wiem, taki useless.
No. No, udało się. No. Tak, mogę na przykład... O, powiem wam tak, widzowie, no mam info, info, potężne info, mianowicie, jak mówiłem wcześniej, gdzieś tak w środku tygodnia zagram w jakąś nową grę. I tak będzie. Chociaż możecie, nie wiem, być zdziwieni, dlatego już no jest już środa, no to w sumie środek tygodnia. Ale... Kurwa, ale nie. Czemu? Bo tak naprawdę środkiem tygodnia nie jest środa, jak w sumie nazwa mogłaby wskazywać, tylko czwartek. Nie wierzysz? To se zobacz. No, dlatego czwartek dopiero będzie. I tyle. Mam nadzieję, że gra się spodoba, którą wybrałem. O kurwa. I co? A my tutaj sobie właśnie kończymy ruma. Idziemy jakiś fajny, super item. Co to będzie, co to będzie? Mianowicie robot. Ty, fajny. Dobra. O kurwa. No pierdolę. No widzowie, no. I moja to tak spróbuję, wie, wyratuję to jeszcze. Cię tak wyratuję, że pójdę sobie po prostu po te całe hapeki wszystkie, jakie to są. Chuj no. Jaki ratunek, kurwa. Dwie gąbki za serduszko. Czy to jest dobry deal? Nie mam pojęcia. Ale przynajmniej z tym laserem może coś fajnego zrobić. Znowu ten family jebany. Ty, on żyje? Ty, family. Nie wiem. O Jezu, zapomniałem, że on takie coś robi.
Dobra. Więcej chyba ten laser. Lepszy ten laser jest od tych łezek, kurwa, które są tak wolne. Nie wiem, co to dało. No kulkę, która mi ci pomaga. Dobra. Jedno serduszko, drugi, kurwa, druga komnata. Czy jak to się tam nazywa? Niedobrze jest na pewno. Basement tu, kurwa. To jest basement, ale na przykład... Okej. O, Bomberman zajebiście. No. Już? Tak, dobra, mam klucz. O, zajebiście. Ty, Mario to jest. Co to mi da? It's time how to jump. Ty. To czy mogę przeskakiwać przez te? Chciałem to przetestować, tylko nie wiem, czy dam radę. Oj. No. Jak się skacze w tej grze. Dobra, mogę skakać? Nie, nie mogę przez to przeskoczyć, kurwa. Ale sobie bombę zajęło tego, dużo kasy to daje. Albo spację muszę użyć. O kurwa! Yo! Zajebiste! O kurwa. No nie dało się. A ta kurwa płacząca teraz do mnie biegnie, nie? To jest chujozon. Rozjebałeś się, kurwo, jak najgorszy chujozon. Dobra. O! Sekretny room. Fajnie, fajnie. Wow. Dziękuję. Ty, jestem w stanie... O! Czekaj, czekaj, to jest dobry pomysł. Czekaj. O! What the hell, man? Że tak już da się w tej grze? No nieźle. No to ja spokojnie sobie postrzelamy. O, ty nie żyjesz.
Hmm. Nie wiem, dziwny ten dźwięk ma Izak. Ten zły Izak w sumie. Jak na to kim jest. Znaczy jak na to jak wygląda, nie? Jest taki uśmiechnięty, tylko... No właśnie, ma krew zamiast łez. Dziwne, dziwne. Dobra, i w sumie mogę iść do sklepu. I właśnie to bym uczynił. I tak. Biorę to. Biorę to. Tears down? Ty. Ja pierdolę. A czemu to wziąłem? Dla beki. I jeszcze też dla beki, też dla beki. To pierdolę trochę kaski tego donate'a. No. Dobra, zgaszam te ogienie. Idę dalej, kurwa. Nie, dziwny jest ten run. O ja pierdolę. Nie wiem, jak to działa mnie. Znaczy... Coś tam wiem. Okej. Kurwa, dużo ten bije laser. Dwa serca. Super. Super, super. To jeszcze taki teścik, czy mogę przeskoczyć przez to? O, mogę, jak coś. No mogę, tylko muszę być idealnie, wiesz. W jego stronę biegać. No, mogę, a ja tu w sumie mogę przejść, pa. Wow. Pogchamp. To się, no, zajebiste. Bo najlepszy, kurwa, ten. Wow. Ja mogę śmigać po mapie. Kurwa, dobra, gramy. Monster, monster teraz kurwa atako. Dobra. Pa, pa, pa. Byłeś, jesteś, cię kurwa teraz nie ma, gaśniesz w moi... Nie wiem, no giniesz z rąk moich, z mojego lasera, essa, essa, nie wiem. No właśnie, czemu kurwa mam moczony tab? Kurwa, trafiłem. Nietrafione zostało. Szkoda, że kurwa Tears Down ma i się. No te łzy to praktycznie w ogóle nie biją nic w tej grze. Niestety. No ale tak to bywa.
Wow, udało się, no. To jest chyba, ej, to jest chyba speed damage up, tylko czego? Nie wiem, czy to West? Nie mam pojęcia, co to jest, którym, który, który jest którym, jak coś. Dobra, mamy to. Mamy... Mamy srakę. Uuu, uuu, uuu. Kurde, w ogóle... Kurde, dziwne, no teraz... Kiedyś jak chciałem zrobić taki piskliwy głos, no to to było bardzo łatwe, a aktualnie... No, to umarłem sobie <laughs> X D. Powiem tak. Albo to drzwi rozkurwia. Tak samo jak mnie, dobra. Ale teraz właśnie po mutacji już kurwa takie pisklenie, co kiedyś się robiło, to się nie da. No to już nie takie łatwe jak kiedyś było. No cóż, za kluczywko przynajmniej dostałem za jedno serce. Czy to opłacalny? Oczywiście, że nie. Chociaż w tym przypadku powiedziałbym, że tak. Goni, no. Ale bardzo tak, super. Znaczy, no nie wiem w sumie, czy aż tak opłacalny. Dostałem klucz za... O. O kurwa. Nie wiem. Statystyki chyba to takie same mam. Ma... On strzelał czymś? Nie pamiętam. On cały czas podąża, cały czas skacze. Okej, okej. Dobra. I myk. O, udało się. Pyk, pyk. Ale ładnie tutaj zagrałem łezkami. Znaczy, no tak. No, no powiedzmy, nie? Kurwa, odjebałem teraz.
O jest. Hmm. Potrzebuję co najmniej dwóch bomb, żeby się dostać do tego. O kurwa. Spadam. No właśnie, muszę sprawdzić swoją teorię właśnie. Czy on... Muszę sobie przypomnieć, kurwa. To jest pod testa. Aha, dobra. Chciałem sprawdzić, czy on bije za dwa razy, ale... Nie sprawdzę, bo kurwa chłop nie żyje. Pajączki jebane. Pajączki? Dobra, chuj, idziemy dalej. Dobra, ktoś łatwy. Dunk, Duke of Fleas. Nie jestem to fajny. Nie wiem, kurwa, chujowy raczej. Okej, wielki ten. Oj. Chujowy jest ten boss. Chujowy, no nudny jest po prostu. Wiesz, no jeśli idzie boss, no to... Ja preferuję, jak w grach bossowie... Nie wiem, no nie mają swoich kurwa minionów, nie? Jakichś swoich kurwa przydupasów podczas walki, bo takie to jest po prostu... Jakoś mi to odbiera te radochy, jak się wbije z kimś coś tego swoich ziomeczków, nie? Dobra, wow, ile kasy. Zajebiście. Ale cóż, no nic nie zrobię z tym, że tak, no ta gra, taki ten boss jest po prostu. Więc najwyżej, no mogę po prostu, no kurwa, nie grać w tą grę. O, jak nie gram, nie będę grał w tą grę, to nigdy nie spotkam tego bossa. No co mi to daje? Temporary. Jeśli mam być szczery, wolę kurwa skakać. Skakanie jest kurwa broken. Ty, będziesz mnie bił? Ty czemu mnie chłop nie zaatakował łezką czerwoną? Nie mam pojęcia. Dobra, gdzie idziemy? Idziemy... Imo góra? Nie, Imo tutaj musi się oddać. Na płaczek. O, arcade, kurwa. No i zajebiście, coś można pokręcić. Se pokręcę. A na przykład, kurwa, siedział... Dobra, nieważne, nieważne. To jebany kurwy mnie... No i w pół. Serce w pizdę. Ale już tak zauważyłem. Jak? Z czasem. A masz. I damy tak, mu dwa klucze. Proszę bardzo. Może trzy. A kurwo, daj coś. No kurwa. Kurwa, no pomóż. <gasps> Pogu.
A masz. A! Mogę serce wymienić na... Do weź, kurwa. A ty się w ogóle pierdol, szatanie. Nie będę ci dał życia. Chujowe to było. Ty, co mnie... Ej, kurwa! Jak to? Ty! Kurwo jebana. Ja już nie mam życia. Ja pierdolę. No, a ja nie mam życia. Zajebiście. You feel blessed. Super. Ja całe H P straciłem. O, ty. Ty bez kitu mogę tu wejść w sumie. Nawet mi nie mów, to nie mogę. Nie, no mogę. Tu na przykład mogę wskoczyć. Kurwa, co jest? No, dasz mi... Dziwne. Kurwa, jakoś muszę walić tą spacją, bo to nie łapie, no. No dajcie mi. Właśnie tak chcę przeskoczyć. Cholera. Sorry, kurwa, że tak napierdalam tą spacją, ale no. Nie mogę tak przeskoczyć, ale tak już mogę. No wy ty, fy, no dajcie skoczyć, bo to kurwa. O! Może to tak właśnie jest, kurwa, po to, żebym nie mógł sobie przeskoczyć. No, kurwa, wyskocz mnie. O! Nie, dziwny ten skok jest. Dobra, ale przynajmniej muszę bomb. Okej. Używać na to. A to jest jakiś plus i z tego co widzę jeszcze jeden pokój. Dobra. Czy z dwoma serduszkami jestem w stanie coś zrobić? Nie. Ale czy będę próbował? Jak najbardziej. O kurwa. No. Kurwa! Nie muszę stąd. Na chuj.
Ja pierdolę, nie no. Wow. I kolejny sklep, w którym jest serce. Nie wiem, klucz, którego nie chcę. I mu dam tutaj monetę, żeby było ósemeczka. Ale w sumie dam wszystko, bo jestem dziwny. Chyba tyle, no. Idziemy dalej. Idziemy na bossa. Znowu. Jutro oczekujcie o szesnastej kolejnej gierki. Czy będzie fajna gierka? Mam nadzieję, że wam się będzie podobało, no bo mi na pewno. Bo ja w gówno nie będę chciał grać. Nie wiem. W sumie masz. Wow. Kurwa, kupsztal, on dziwnie biegnie. Dobra. Nie wiem. Raz gwiżdże, raz nie gwiżdże. O. Jak zamyka gały chyba, to się odpala w chuj. Jest na parę sekund taki o. Okej. Okej, super. No jak debil zostałem. No sam kurwa umarł, nie? I tak, Evil plus range plus shot speed up, super. Jestem złą kurewką za to przynajmniej. Czy przynajmniej, no niestety, nie? Niestety, niestety jestem kurwa zły. I nie tylko też zły, że robię złe rzeczy. O, Curse of Darkness. Ech, ta, to jest chyba room, w którym umrę. Tak coś. Oho. Dobra, udało się o dziwo przetrwać, ale no bałem się w chuj. Czy bałem się w chuj? No bałem się w chuj. O ja pierdolę. Zresztą to szkieletory są coś. Dobra, oni to nie są trudno. No. Nie wiem. Kurwa, denerwuje mnie to, że właśnie brak ten. Nie wiem, kiedy oni to robią. I oni tak jakby losowo chyba prokują, kurwa, się otwiera im gęba, nie wiem. No to jak odejdę?
Nie wiem, może jak kółko zatoczę? Wow. Nie wiem, co to dało im. No ale chuj no. Nie mam pojęcia, jak to działa i no jak, jak wiesz, to napisz w komentarzu i wyjebam. Dobra, ja się żegnam, bo to jest pokój, w którym się kurwa nie da. Wiem, że da się skakać, ale o, ten skok jak widać działał, no zajebiście. No. Dobra, niestety wraz z tą śmiercią nie tylko kończy się życie Izaka, też kończy się ten odcinek. No cóż. Dzisiaj dwadzieścia pięć minut, dwa raniki, szesnaście śmierci. W ogóle dawno statystyk nie pokazywałem, bo zapomniałem. Zapominałem, no co. I tak. Items siedem siedem. To jakbym tu policzył, ile tu jest? Czekaj. Czekaj, czekaj. Kurwa, czekaj. dziesięć na każdy ten. Każdy wiersz ma dziesięć. I tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, sto, dwieście, trzysta, czterysta. Nie czterysta, tylko czterysta. Nie, to jest trzysta czterdzieści jeden przedmiotów jest w tej grze. Według moich wyliczeń. No dobra, nie? To tak, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, to daj łapkę w górę, daj subika. Jak chcesz być na bieżąco, a jak chcesz coś mi przekazać albo podziękować, no bardziej słownie, no to komentarz napisz, no. I widzimy się jutro o szesnastej z czegoś innego tym razem niż Izak, więc trzymaj się, miłej reszty dnia. Pa, pa. Pa, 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 cześć.